Odnawialne źródła energii, O Z E i efektywność energetyczna to cykl audycji telewizyjnych dwunastu odcinków realizowanych przez Fundację Ludzie, Środowisko, Ekologia, które zostaną wyemitowane w T V P trzy Opole. W tym odcinku przypomnimy, że od ponad stu pięćdziesięciu lat, czyli od początku epoki przemysłowej, zapotrzebowanie na energię na świecie stale rośnie. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zwiększyło się ono skokowo. Bez energii trudno sobie wyobrazić dzisiaj życie ludzi, ale co ważne, można te potrzeby zaspokajać, nie szkodząc środowisku, tak jak tą elektrownią wodną. Większa konsumpcja energii była i wciąż jest bezpośrednio związana z rozwojem gospodarczym, uprzemysłowieniem i podnoszeniem standardu życia. Skutecznym sposobem pokrywania tego zapotrzebowania, zdaniem wielu ekspertów i naukowców, jest wykorzystanie odnawialnych źródeł energii. Wydaje się, że w ramach rozwijania O Z E w regionie jest dużo do zrobienia.
Odnawialne źródła energii na Opolszczyźnie to głównie trzy takie źródła. Po pierwsze biomasa, która na całym świecie jest dominująca, w Opolszczyźnie, na Opolszczyźnie też kotły na pelet, spalanie drewna opałowego, głównie w kominkach. To pierwsza taka gałąź O Z E. Druga to oczywiście pompy ciepła. Pompy ciepła, jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe, coraz powszechniej w świadomości inwestorów występują jako źródło ciepła. Trzecia taka gałąź O Z E, która się bardzo mocno rozwija w województwie opolskim, ale i w całej Polsce, to oczywiście fotowoltaika. Mamy oczywiście na Opolszczyźnie zarówno źródła wiatrowe, czyli siłownie wiatrowe, mikro i te większe, te takie energetyczne już, teraz nawet budowane na, na Opolszczyźnie duże farmy wiatrowe. No i oczywiście siłownie wodne, które ze względu na cieki rzeczne, które są na Opolszczyźnie, rozwijają się. No jeżeli chodzi o biogazownię, to jesteśmy daleko w tyle. Jeżeli chodzi o możliwości, o potencjał biomasy, jakim dysponujemy, to jeszcze zostało nam bardzo dużo do zrobienia.
Energia to podstawowy czynnik gwarantujący zrównoważony rozwój społeczno-gospodarczy i poprawę warunków życia gospodarstw domowych. Jest ona niezbędnym elementem naszego życia. Ułatwia je, stwarza komfortowe warunki do pracy i odpoczynku.
Mimo że nie udało się zrealizować wielu pomysłów O Z E, to mamy przykłady, że dzięki wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz samorządów udało się przekonać mieszkańców do inwestycji O Z E.
To mamy sztandarowy tutaj program Czyste Powietrze, który O Z E również obejmuje i instalacje fotowoltaiczne, które zostały zamontowane wraz z wymianą źródła ciepła w ramach tego programu. Poza tym oczywiście mamy program Drugi Mój Prąd, którego piąta edycja zakończyła się w ubiegłym roku. No i to jest również bardzo duża ilość mikroinstalacji fotowoltaicznych, które zwiększają ten udział O Z E w województwie opolskim. Mamy coraz większą liczbę instalacji fotowoltaicznych na budynkach jednostek samorządu terytorialnego, co dofinansowuje Wojewódzki Fundusz, kościołów, parafii, plebanii i państwowych jednostek budżetowych. Mamy tutaj za sobą również piękną siedzibę Wojewódzkiej Komendy Policji, Miejskiej Komendy Policji, państwowych jednostek budżetowych, które ze stuprocentową dotacją mogą również się pokusić o tego typu instalacje. Jeśli mówimy o innych źródłach O Z E, no to przede wszystkim mamy pierwszy taki dosyć spory magazyn energii w województwie opolskim, to jest w Cieszanowicach, gmina Kamiennik. Tam trzy megawaty mocy. To już jest dosyć spory magazyn energii przyłączony do rozdzielni. No i będzie powodował nam bilansowanie się tej sieci elektroenergetycznej, lepsze jej funkcjonowanie. Polepszy też możliwości oddawania prądu z instalacji fotowoltaicznych mieszkańców, którzy tam mieszkają w okolicznych miejscowościach. Program Energia dla Wsi działa. To jest program Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie. On ma zarówno część dotyczącą fotowoltaiki, ma część dotyczącą biogazowni, ale stricte ta część biogazowniana jest najciekawsza ze względu na to, że oferuje bardzo dużą kwotę dotacji. Tam mamy sześćdziesiąt procent i nie jest to stricte jakieś tam dofinansowanie rzędu setek tysięcy, tylko tam możemy mówić o milionach.
Także Fundacja na Rzecz Rozwoju Ekoenergetyki Zielony Feniks od piętnastu lat na Opolszczyźnie skutecznie wspiera i promuje inicjatywy rozwoju energii odnawialnej i efektywności energetycznej.
Jeżeli mówić o tym, co wydarzyło się w ostatnich latach, że rząd zrozumiał, że bez odnawialnych źródeł energii energetyka w Polsce będzie ułomna, a będziemy ponosić potężne koszty akurat związane z tym, że nasza energetyka oparta na węglu, na paliwach kopalnych czy na gazie akurat będzie płaciła frycowe za to, że y, trzeba emisję C O dwa pokrywać. Wobec powyższego w tym momencie uzyskane środki pozwoliły na to, aby nastąpił potężny boom. Zachłysnęliśmy się odnawialnymi źródłami energii, budujemy je na potęgę.
Zapomina się o efektywności energetycznej, czyli o tym, co można zrobić, nim będziemy potrzebowali energii. Dla ciepła mamy sytuację z termomodernizacją. Dla energii elektrycznej nowe urządzenia, które są o wiele mniej energochłonne niż te, te z którymi mieliśmy do, do czynienia. Z gazem, proszę Państwa, dwudziesty ósmy rok, znaczy gaz nie będzie traktowany akurat jako paliwo dotowane i w zasadzie akurat każdy nowy kocioł, który będziemy próbowali postawić akurat w tym momencie nie będzie miał dofinansowania, nie będzie miał żadnego wsparcia, a w zasadzie będzie zakaz budowania nowych instalacji. Dzisiaj odnawialne źródła energii są tym elementem, który ma być elementem wiodącym.
Zapewnienie optymalnej temperatury otoczenia znajduje się w obszarze podstawowych czynności życiowych w społeczeństwie. Utrzymanie takich standardów jest jednocześnie fundamentalnym elementem systemów zabezpieczenia społecznego i przedmiotem polityk publicznych w każdym regionie. Zapewnić to może energia pozyskiwana w ramach O Z E. Tym bardziej, że pomysłów mieszkańcom nie brakuje. Tak jak tutaj, w świetlicy w Mikolinie, gdzie także jest fotowoltaika.
Na Opolszczyźnie pasjonaci i wizjonerzy O Z E już ponad dwadzieścia lat temu podjęli działania zmierzające do wykorzystywania odnawialnych źródeł energii. Między innymi w Jemielnicy wybudowano pierwszą elektrownię wiatrową i wodną małej mocy. I co ciekawe, zrealizował ją stolarz, mieszkaniec wsi. Zmieniające się zasady funkcjonowania rynku energii w Polsce wymuszają wśród jego uczestników ciągłe dostosowywanie swoich indywidualnych zachowań i strategii do dynamicznych realiów otoczenia rynkowego. Uwarunkowania te wpływają na kreowanie nowych postaw, których głównym celem jest wzrost efektywności podejmowanych działań i otrzymywanych rezultatów.
System zarządzania energią powinien spełniać wszystkie warunki, akurat, które w pełni zabezpieczą nas w każdej godzinie doby w energię elektryczną. Nie może się to, tak jak powiedziałem na samym początku, odbyć tylko i wyłącznie w oparciu o odnawialne źródła energii. Musimy mieć jakieś elementy stabilizujące, a więc w tym momencie również magazyn. Ale pamiętać należy o tym akurat, że przed podjęciem decyzji o tym, jaką instalację wytwórczą wybudujemy, musimy zrobić porządek z naszym obiektem. Czyli efektywność energetyczna, również efektywność w oparciu o efektywność ekologiczną i ekonomiczną, akurat gdzie w tym momencie pamiętać należy o tym, że można pozyskać biały certyfikat.
W kolejnym odcinku powiemy, jak mieszkańcy Opolszczyzny wspierają odnawialne źródła energii. Tematem będzie efektywność energetyczna, jej znaczenie dla mieszkańców i środowiska. Zapraszamy.